Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk. Dzisiaj zaczynamy tak trochę vlogowo. W tym materiale opowiem Wam o kilku scenariuszach, w jaki sposób dbać o dane. Będzie ich kilka, bo czasem będziemy biegali z samym aparatem, innym razem będziemy siedzieli długie godziny w studio, tam będzie warto zadbać o to, żeby od razu nasze zdjęcia poleciały w chmurę, ale o konkretnych scenariuszach opowiem Wam w tym materiale, jak również o nowościach, które ostatnio pojawiły się na rynku, więc zapraszam Was do oglądania. Partnerem tego materiału jest Angelbird, który dostarczył mi tutaj do przygotowania tego materiału trochę nowości. Ja wykorzystuję je od wielu lat, właściwie konkretnie karty Angelbirda. Mam tutaj na myśli C F Expressa, o których Wam za momencik też opowiem, a trochę nowości pojawiło się w ostatnim czasie na rynku, więc pokażę Wam, pokażę Wam je i pokrótce zrecenzuję. Nie używam jeszcze ich zbyt długo, ale zrobiły na mnie już naprawdę bardzo dobre wrażenie. Pierwsze to takie cacuszko, kabel tetheringowy. Fajnie, że pojawił się tutaj kolejny gracz. Na co dzień korzystam z Tether Toolsa, z tym kablem zrobiłem jakieś trzy sesje. Wszystko działało bardzo elegancko. Mamy tutaj zarówno wysyłanie danych, jak i prądu, więc ciężko powiedzieć, jak będzie, jak będzie się to sprawdzało gdzieś tam po dłuższym czasie. Będę dzielił się pewnie też moimi przemyśleniami w mediach społecznościowych, natomiast na ten moment wszystko działało naprawdę bardzo dobrze. Jeszcze jedna rzecz, mamy tutaj taki fajny materiałowy oplot i ten kabel jest też bardzo giętki, bardzo fajnie się układa w przestrzeni, w której pracujemy. To, co może działać na jego minus, to, że to jest po prostu z tkaniny, to fakt, że jeśli kabel często jest na podłodze, gdzieś tam będziemy po nim deptać, to może szybko po prostu się pobrudzić. Zobaczymy. Na razie jest idealnie czysty, ale tak jak wspomniałem, za krótko go używam, żeby podzielić się większą liczbą informacji, ale ma cztery i pół metra, wygląda naprawdę świetnie. E, mamy tutaj do dwudziestu gigabitów na sekundę i dwieście czterdzieści watów ładowania, więc te parametry są jak najbardziej ok. Natomiast ja na co dzień takim moim numerem jeden jest Tether Tools Optima. E, o nim jego wykorzystuję już od dłuższego czasu, działa naprawdę świetnie, ten na razie jest w fazie testów. Następnie mamy nowe czytniki. Tutaj mamy czytnik kart S D, on zrobił też na mnie świetne wrażenie. Mamy chociażby, możemy go wykorzystać jako do przenoszenia naszych kart. Tutaj oczywiście wsadzamy kartę S D. Prędkości odczytu, zapisu naprawdę świetne. Możemy właśnie go zamknąć, odłączyć ten kabelek i mamy świetny case na naszą kartę. Mamy też ochronę przed zapisem, więc dobrze jest z tego skorzystać, jak mamy bardzo ważne dane, bo wtedy możemy zgrać z niego, z naszej karty zdjęcia, ale nie możemy zapisać, czyli jeśli on będzie podłączony do komputera, to nie będziemy w stanie po prostu zniszczyć tych danych, one będą tylko i wyłącznie do odczytu. Kabelek również taki bardzo fajny, podłączany z boku, z przodu Wkładamy sobie kartę, no i mamy świetne transfery. Kosztuje niemało, ale z drugiej strony takie rzeczy kupujemy raz na jakiś czas, więc yy, czytnik kart S D P K T działa świetnie, bardzo szybko wykrywa kartę, bardzo szybko się loguje, bardzo szybko zgrywa, więc świetna sprawa i ja też te prędkości odczytu, jeśli chodzi o zarówno o karty, jak i o same czytniki, bardzo doceniłem, kiedy nagle po sesji przychodzi mi do zgrania dwieście giga materiału. Kiedyś, jak zgrywałem tylko zdjęcia w domu, nie było to takim dużą przeszkodą, mogłem mieć wolniejszy czytnik, ale dzisiaj bardzo to doceniam, kiedy klient już czeka, żeby mu zgrać materiał, no to jeśli ta karta bardzo szybko się zgrywa, no to to doceniam, bo wtedy szybciej wychodzimy ze zlecenia. Jak również mamy wyższą serię czytnika do kart C F Express typ B, również podłączane tutaj mamy z boku ten kabelek. Fajnie, że on wchodzi taki cały, że nie mamy odsłoniętego tego wyjścia, więc to jest też dużo lepiej zabezpieczone niż gdyby wtyczka była tutaj z boku. Oczywiście z drugiej strony U S B C, bardzo szybki czytnik, e, działa świetnie po prostu i co tu więcej mówić. No, o czytnikach e, ciężko jest tu więcej się rozwodzić, natomiast jeśli interesuje Was czytnik do kart e, typu C F Express typ B, zresztą e, Angelbird ma do właściwie wszystkich typów kart swoje czytniki. Ja wykorzystuję poprzednią generację i ona już od lat służy mi jak najbardziej dobrze. Dzisiaj gdybym kupował, to pewnie zdecydowałbym się na ten. On też ma aktywne chłodzenie, no i dzięki temu te dane idą po prostu błyskawicznie. Więc tutaj mamy te dwa nowe czytniki, mamy też ten wspomniany kabel. No i teraz jeszcze parę słów o kartach. Zacznijmy sobie od tego, z czego korzystam już od dłuższego czasu. Jest to karta C F Express, to jest karta S E. Ona występuje w wielkości pięćset dwanaście, jeden tera, dwa tera i cztery tera. pięćset dwanaście ona kosztuje zaledwie siedemset pięćdziesiąt złotych, więc jak na karty właśnie tego typu to jest prawdziwa okazja. Wcześniejszy model był trochę tańszy, ale też był sporo wolniejszy. Ta zapewnia nam ponad tysiąc megabajtów odczyt, stabilnego zapisu i trzy, do trzech, do trzech tysięcy siedmiuset megabajtów odczytu, więc znowu, kiedy zgrywam z tej karty zdjęcia na zleceniu, to idzie po prostu błyskawicą. Do tego wykorzystując wspomniane szybkie czytniki. No i mamy te pięćset dwanaście gigabajtów. Ja zdecydowałem się właśnie na tę pojemność z tego względu, żeby mieć bardzo dużo miejsca na zdjęcia, a z drugiej strony mamy tutaj bardzo dobry stosunek jakości do ceny, bo mamy siedemset pięćdziesiąt złotych i pięćset dwanaście giga daje nam około dwunastu tysięcy rawów z Canona R pięć, jak nie więcej, ale to jest około dwunastu tysięcy, więc naprawdę długo możemy na tym pofotografować. Karty świetnie wykonane i też jeśli chodzi o sam standard C F Express, jakiś czas temu stoczyłem parę dyskusji na, na ten temat. Niektórzy mówili, Słuchaj, i tak na pewno nie wykorzystasz tych prędkości, mało kto z, z tego korzysta. Najlepsze są karty takie sto dwadzieścia osiem giga po sto złotych, te, które mają tam dwieście megabajtów na dwieście megabajtów. Ja mówię, no tak, ale te, które mają często napisane dwieście megabajtów, to jest tylko i wyłącznie odczyt. A nas, fotografów, mimo wszystko bardziej będzie interesował zapis, a te karty, o których tutaj wspominaliśmy, mają tylko i wyłącznie dziewięćdziesiąt megabajtów na zapisie. Tutaj mamy ponad tysiąc megabajtów na zapisie, więc one są dużo, dużo szybsze. Jeśli chcielibyśmy porównywać najszybsze karty S D, na przykład takie jak ta. Mamy tutaj V dziewięćdziesiąt i ona ma dwieście osiemdziesiąt megabajtów na zapisie. Ta ma ponad tysiąc, ta kosztuje około trzech tysięcy złotych, ta kosztuje siedemset pięćdziesiąt złotych. E, czy wykorzystujemy bardzo często te wysokie prędkości? Zależy. Tak naprawdę karty należy dobierać do tego, co robimy. Jeśli robimy bardzo powoli zdjęcia, e, robimy sobie jakieś tam portrety, nie wykorzystujemy zdjęć seryjnych i tak dalej, to śmiało tańsze karty jak najbardziej nam wystarczą. Z drugiej strony ja w ostatnim czasie realizowałem dwa zlecenia, gdzie potrzebowałem naprawdę dużej prędkości i wtedy doceniłem to, że mam szybkie karty. Zaraz Wam pokażę, z czego konkretnie korzystam. Pierwsza karta to jest właśnie pięćset dwanaście S E, e, która ma ponad tysiąc megabajtów na zapisie, a druga to jest V sześćdziesiąt, o której Wam też za momencik opowiem. Natomiast tutaj mamy dwieście osiemdziesiąt megabajtów na zapisie, jest to karta U H S dwa, czyli ta z podwójnym rzędem, e, pinów, e, i ona kosztuje około trzech tysięcy złotych. Kiedy ona będzie wykorzystywana? Wtedy, kiedy naszą główną pracą jest praca reporterska, wtedy, kiedy, e, po prostu robimy dużo serii zdjęć. No to zgrywanie, w sensie zapis z aparatu na taką kartę będzie najszybszy z możliwych, jeśli chodzi o standard S D U H S dwa. No to one w najszybszych wersjach mają tak do około trzystu megabajtów, natomiast będą sporo droższe. Ja w związku z tym, że raz po raz robię szybkie zdjęcia, mam karty właśnie w tym, w tej prędkości zapisu, ale w mniejszym rozmiarze, które już są ze mną kilka lat i nadal działają świetnie. I wtedy, kiedy robię dużo seryjnych zdjęć, to wykorzy-, wykorzystuję te karty V dziewięćdziesiąt. Natomiast wtedy, kiedy sobie tak normalnie fotografuję, e, zdecydowałem się właśnie na karty V sześćdziesiąt. One mają do stu sześćdziesięciu megabajtów zapisu, ale są wielokrotnie tańsze, ponieważ taka karta, która ma pięćset dwanaście giga, również jest U H S dwa, ma odczyt na poziomie dwieście osiemdziesiąt megabajtów na sekundę, ale zapis sto sześćdziesiąt megabajtów. Ona kosztuje już około siedmiuset pięćdziesięciu złotych, więc taki mój codzienny setup to jest Canon R pięć, jeden albo drugi, ponieważ mam dwie sztuki. Jedna karta pięćset dwanaście gigabajtów C F Express, a druga to S D V sześćdziesiąt za siedemset pięćdziesiąt złotych, również Angelbirda, i mam również pięćset dwanaście gigabajtów. To jest o tyle wygodne, że Podczas różnego rodzaju zleceń ja tak naprawdę no, nie produkuję więcej niż pięćset dwanaście gigabajtów fotografii, nawet jak mam dwa czy trzy dni zdjęciowe. Zazwyczaj ostatnie dwa zlecenia, jedno to było siedem tysięcy zdjęć, drugie osiem tysięcy zdjęć, było sporo zdjęć seryjnych i mi to w zupełności wystarczyło, ale bardzo cenię sobie to, że kiedy jadę na zlecenie, jestem w stanie wsadzić te dwie karty do jednego aparatu, drugi taki sam komplet do drugiego aparatu i tak naprawdę z dwóch na dwóch aparatach mam po dwanaście tysięcy zdjęć, miejsca na zdjęcia na dwanaście tysięcy zdjęć, więc jest to naprawdę bardzo duża wygoda. Dość dużo osób może powiedzieć, no tak, ale lepiej byłoby mieć więcej mniejszych kart, bo wtedy mniej możemy stracić, kiedy gdzieś tam żonglujemy tym, tymi kartami. Jest to jakiś argument, natomiast z drugiej strony, kiedy ja i robię często tethering, i robię, nawet jeśli fotografuję tylko i wyłącznie na tych kartach, to nadal mam te dwie kopie. I być może bezpieczniej by było, gdybym miał sześćdziesiąt cztery, jedną pięćset dwanaście, ale wtedy jak znam siebie i wiem, jakie jest czasem tempo tej sesji, to mimo wszystko wolę mieć dwie takie same karty, nie pomylić tego i po prostu tylko i wyłącznie wyciągnąć jedną kartę po zleceniu, wsadzić ją do wspomnianego czytnika, czy, czy to tego, który mi właśnie spadł, czy to tego, zgrać sobie ten materiał i mieć wszystko po prostu ładnie uporządkowane, a nie martwić się, a ta karta zgrana, a ta nie. I wiecie, wtedy ja nie do końca mam do siebie aż tyle zaufania, jak mam po prostu jedną kartę, którą zgrywam i mam tutaj sprawę załatwioną. Więc tak wygląda tutaj e, nowość, tak wyglądają te nowości od Angelbirda. Fajnie, że te karty C F Express tutaj nam przyspieszyły. E, do tego są nadal w bardzo dobrej cenie i ja zdecydowałem się na to, żeby mieć karty, które są po prostu w jednym rozmiarze. Zrobiłem już nimi parę zleceń i bardzo do, do, to doceniłem, niż właśnie to żonglowanie tymi mniejszymi kartami w slocie S D. Teraz opowiem Wam o konkretnych scenariuszach, w jaki sposób działam tutaj, żeby zadbać o dane, które produkujemy podczas naszych zleceń.
Think you're worth the trouble, trouble, trouble anymore. I don't have to wait for the green light from the start. This was an uphill fight. I was at the front.
No dobrze, mamy zatem scenariusz numer jeden, mianowicie warunki studyjne. Teraz jesteśmy w trakcie nagrań na EdWeb, gdzie po prostu pokazuję swoje różne sesje. Tym razem nagrywamy studio balkonowe, ale nieważne, czy jesteśmy w tej, w tej przestrzeni, czy jestem gdzieś w studio, czy jestem u klienta. Jeśli mam możliwość podłączenia się do komputera, no to zawsze czuję się bezpiecznie. Dlaczego? Ponieważ zdjęcia lecą u mnie na dwie karty, w moim przypadku Jest to pięćset dwanaście S E Angelbirda i do tego druga pięćset dwanaście, również Angelbirda, V sześćdziesiąt, z tego względu, że jest dużo tańsza niż V dziewięćdziesiąt, ale z drugiej strony wystarcza do większości zleceń, chyba że robię bardzo dużo bardzo szybkich zdjęć, wtedy sięgam po V dziewięćdziesiąt, ale do takich klasycznych zleceń V sześćdziesiąt jest w zupełności wystarczająca, a na pięćset dwanaście giga zmieści mi się ponad dwanaście tysięcy zdjęć, więc korzystam właśnie tutaj z takiego tandemu. Wcześniej e, bardziej używałem sto dwadzieścia osiem jako S D i pięćset dwanaście jako backup, e, tak stricte do e, jakby tej pięćset dwanaście dużo rzadziej ją formatowałem, natomiast doszedłem jakiś czas temu do wniosku, szczególnie jeśli zacząłem troszeczkę nagrywać, nagrywać w tych wyższych e, szybkościach, czyli cztery K sto klatek, no to tutaj już mamy zapis tylko i wyłącznie na C F Expressa. Z tego względu doszedłem do wniosku, że najwygodniej mi będzie, kiedy ja w ogóle podczas zleceń nie będę żonglował kartami, tylko będę miał po prostu dwie pięćset dwanaście e, i dzięki temu e, nieważne tak naprawdę jakie zlecenie realizuję i e, kiedy realizowałem ostatnio takie dwa dni zdjęciowe dla jednej czy drugiej firmy, robiłem do ośmiu tysięcy zdjęć podczas takiego zlecenia, więc śmiało wszystko mi się mieściło tutaj na tych dwóch kartach, w ogóle nie musiałem ich wymieniać. Oczywiście miałem ze sobą jakiś tam zapas, natomiast wygodne było to, że ja podczas takiego całego dnia w ogóle nie myślałem o tym, że muszę gdzieś tam przeżonglować tą kartą. Całość w tym przypadku idzie kabelkiem również Angelbirda do mojego komputera. Ten kabel, przyznam się, dopiero testuję. Nie mogę Wam o nim jeszcze nic więcej powiedzieć. Na razie działa naprawdę dobrze, natomiast to, co akurat z aparatami Canona może nie do końca działać po jakimś czasie tak dobrze, jakbym chciał, to mianowicie on wysyła też prąd, a akurat to bywa kapryśne, jeśli nie możemy wyłączyć ładowania w naszym aparacie, dlatego też wykorzystuję częściej kabel Tether Tools Optima i tam jego wykorzystuję już od dłuższego czasu, natomiast ten jest dopiero na początku swoich testów, więc nie jestem w stanie podzielić się z Wami jakimiś tam wie-, większą liczbą tych informacji, ale zobaczymy. Jestem bardzo ciekaw, pewnie podzielę się tym za, jaki, za jakiś czas. I teraz to leci tym kablem do mojego komputera. Wszystko leci do sesji w Capture One, zapisywane jest na dysku, ale na moim dysku sesję zakładam w folderze Dropbox. Mam trzy terabajty Dropboxa, więc to jest o tyle fajne, że mam dwie kopie na kartach, ponieważ tutaj się robi mirroring, po prostu mam dokładnie te same dane. Trzecia kopia leci na mój komputer i on oczywiście kolejna jest na dysku mojego komputera, ale w trakcie sesji całość synchronizuje się z Dropboxem. I to jest super, ponieważ kiedy ja kończę sesję i mam dość dobry internet chociażby w studio, no to cała sesja już jest w internecie. Do tego mogę od razu podzielić się tym z klientem, jeśli chciałby klient na przykład mieć dostęp do rawów, jeśli byśmy byli tak dogadani. Z drugiej strony mogę też bardzo szybko od razu, kiedy wyeksportuję sobie prewki do folderu output, to one automatycznie synchronizują się z Dropboxem i jestem w stanie tak naprawdę po przyjeździe do domu, nie dość, że na komputerze stacjonarnym mam już dostęp do tych danych, no to dodatkowa kopia jest już w internecie, na chmurze i ja się czuję dużo bezpieczniej. Oczywiście różnie z tym internetem bywa i czasem taka sesja nie zostanie w całości wysłana, ale tak czy inaczej wtedy i tak pozostaję z tymi trzema kopiami, czyli jedna na komputerze i tutaj mam dwie na kartach. Bardzo dobre jest to, że kiedyś było tak, że nie można było zapisywać i na karty, i na komputer. Teraz jak najbardziej to działa i to w stu procentach Wam polecam. Kolejna rzecz, bo czasem jest tak, że ja takim zestawem dysponuję tam, gdzie nie mam dostępu do internetu. Jestem na przykład, tak jak ostatnio robiłem jedno ze zleceń dla dużej firmy motoryzacyjnej, stałem po prostu przed takim wypasionym domem, tam fotografowaliśmy, no ale tam dostępu do internetu nie było. Więc tutaj sięgam po taki router i mam tutaj wykupiony duży, duży pakiet internetu. Jak jest dobrze, dobre połączenie, to po pięć G naprawdę fajnie to śmiga i wtedy po prostu mam ten router w torbie tuż obok mojego komputera. Komputer jest podpięty do internetu, więc nawet decydując się na taki tethering na zleceniach w plenerze, nadal pozostaję z dwiema kopiami na kartach, kolejna kopia na komputerze i kolejna kopia idzie do chmury dzięki takiemu mobilnemu routerowi. Dzięki temu czuję się znowu bezpieczniej, ale właśnie realizując tamto zlecenie, akurat nie cały materiał wysłał mi się na Dropboxa. Tam narobiliśmy tych zdjęć bardzo dużo. No i tak naprawdę w tym scenariuszu nadal mogło coś pójść nie tak. Dlaczego? Z tego względu, że jeśli ktoś by mi zabrał na przykład plecak, w którym byłyby te wszystkie dane, no to straciłbym wszystkie trzy kopie, które w tym momencie miałem. Co zrobiłem? Po prostu po takiej sesji przed, pomiędzy pierwszym a drugim dniem zdjęciowym, co zrobiłem? Zrobiłem coś takiego. Otworzyłem slot, wyciągnąłem kartę i mówię, masz tutaj, drogi producencie, pojedźcie z tym wy, z tego względu i oddacie mi tę kartę po prostu na kolejnym dniu zdjęciowym. Wtedy ja się czułem bezpiecznie, bo jedna karta pojechała z klientem, nie musieliśmy tutaj poświęcać czasu na zgrywanie, bo też musieliśmy bardzo szybko się stamtąd zbierać, więc od razu jedna kopia jedzie z klientem, dwie kopie jadą ze mną, a trzecia kopia na Dropboxa robi się wtedy, kiedy przyjeżdżam do hotelu. Więc to jest taki kolejny ze scenariuszy, gdzie jesteśmy w studio albo jesteśmy poza studiem, ale nadal robimy tethering, a jeśli pojawia się taka opcja, że właśnie Nie wysłało się nam wszystko na Dropboxa, to możemy dać tę kartę klientowi, niech on nam ją odeśle, cokolwiek, żeby ona oczywiście do nas wróciła. Nawet jeśli nie mamy takiej możliwości, to jeszcze jedna opcja. Po prostu wyciągnijmy tak czy inaczej tę kartę, to wszystko spakujmy sobie do plecaka, a tę kartę włóżmy sobie do naszego portfela i dzięki temu jedna kopia będzie jechała u nas w kieszeni, a kolejne dwie będą jechały w tym plecaku. Więc już wtedy myślę, że jakoś tam będziemy czuli się z tym bezpiecznie, ale tak czy inaczej dla mnie największe bezpieczeństwo to dobre karty w aparacie, kolejna kopia na dysku i kolejna niech się robi w tej chmurze. Na pewno nie stracimy na tym, więc moim zdaniem to w tym scenariuszu numer dwa, właściwie numer jeden, ja się czuję bezpiecznie, ale właśnie trzeba o tym pomyśleć, żeby na koniec porozdzielać te kopie, żeby one wszystkie nie były tylko i wyłącznie w naszym plecaku. Kolejne scenariusze będą dwa. Pierwszy z nich mam tutaj jakby w całości ze sobą. Testowałem go podczas ostatniego zlecenia i powiem szczerze, sprawdził się świetnie. Potrzebowaliśmy bardzo szybko oddać materiał, a do tego oczywiście ja muszę dbać o to, żeby ten materiał był bezpieczny. Więc co zrobiłem? Dokupiłem sobie tutaj ramię Small Riga do mojego iPhone'a i robię tutaj tethering bezpośrednio do iPhone'a. Więc wtedy mam nadal moje rawy na trzech, na trzech nośnikach. Dwie karty, czyli cały czas Angelbird S E pięćset dwanaście gigabajtów, następnie Angelbird V sześćdziesiąt pięćset dwanaście gigabajtów, czyli tu już mamy dwie kopie, a trzecia leci na iPhone'a. Mamy Capture One'a, który działa bardzo dobrze, do tego trzeba podłączyć tutaj szybki kabel. I o co chodzi? Jeśli potrzebujemy bardzo szybko oddać klientowi zdjęcia, na przykład żeby były tuż po fotografowaniu od razu dostępne do publikowania na przykład w mediach społecznościowych, to co ja robię? Robię tethering, one od razu pojawiają mi się w Capture One, robię bardzo szybką selekcję, po prostu gwiazdkując dane zdjęcia, kopiuję, wklejam ustawienia na wszystkie zdjęcia, robię eksport i one dosłownie po chwili od tej szybkiej edycji są już wyeksportowane na moim telefonie i następnie wrzucam je na Dropboxa i z Dropboxa udostępniam klientowi zdjęcia te już po edycji. Więc jest to mega wygodne, ponieważ mam po pierwsze dwie kopie w moim aparacie, trzecia kopia to rawy w telefonie. Mam też pięćset dwanaście gigabajtów pojemności w moim smartfonie. Zdecydowałem się na większą wersję właśnie do tego, że chciałem robić ten tethering, więc nie dość, że jestem zabezpieczony, to bardzo szybko mam dostęp do tych rawów, a cały setup jestem w stanie trzymać jedną ręką. Nie mam nigdzie tutaj komputera, bo wiecie, ze zleceniami jest różnie. Czasem jest tak i właśnie ostatnio robiłem takie zlecenie, gdzie chodziłem po torze wyścigowym, fotografowałem motocykle i nie było tam opcji, żebym miał ze sobą komputer. Nie miałem też ze sobą asystenta, który chodziłby za mną i Po prostu znosił za mną ten komputer z tym cztery i pół metrowym kablem. Owszem, wolałbym edytować te zdjęcia na laptopie, ale czasem nie ma takiej możliwości, więc w tym przypadku klatka, następnie właśnie ten uchwyt. Ewentualnie klatkę mógłbym pominąć, jeśli w ogóle nie wyzwalałbym błysku, no ale jeśli wyzwalam błysk, no to potrzebuję wolną stopkę, więc ta klatka, do tego wspomniany uchwyt SmallRiga na MagSafe'a, rawy na iPhone'a, rawy na dwóch kartach, więc trzy kopie i czuję się bezpiecznie. I ostatnie scenariusze, czyli jedziemy na zlecenie, mamy taki zestaw, nie robimy żadnego tetheringu, e, mamy dwie karty w naszych aparatach. E, zawsze będę to powtarzał. Jak macie aparat, który mieści dwie karty, to się nie zastanawiajcie, czy wsadzać tam dwie karty, bo często słyszę, no mi nigdy karta nie walnęła, to po co ja będę używał dwóch. Mi karty, e, szczególnie S D, zresztą wcześniej e, te duże karty, one się nazywały Compact Flash, też zdarzały, zdarzało się, że się uszkadzały. Fakt, nie straciłem danych, bo miałem dwie karty, ale tak czy inaczej zawsze, kiedy macie dwa sloty, wsadzajcie tam dwie karty i to już powtarzałem niejednokrotnie, jakiś czas temu przesiadłem się na dwie karty o tej samej wielkości, to są karty pięćset dwanaście gigabajtów, dzięki temu mieszczę te dwanaście tysięcy zdjęć. I w ostatnim czasie zdarzało się w ten sposób, że właśnie realizowałem zlecenie, nie miałem możliwości zrobienia tetheringu, bo trzeba było biegać z jednego miejsca na drugie miejsce. Ten pięcio- czy dziesięciometrowy kabel tetheringowy nie wchodził w grę, bo raz byłem tu, raz byłem tam, po prostu nie dało rady. Musiałem mieć ze sobą tylko i wyłącznie taki zestaw. I co dalej zrobić z tymi danymi, żeby tego nie stracić? Ja e, kiedyś, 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 sto lat temu straciłem dane, bo miałem za mało kart, sformatowałem te karty, a okazało się, że ich nie zgrałem. No, młody, głupi byłem i tak dalej, nauczyłem się, że trzeba dbać o dane. I jak to robię? W tym momencie, kiedy kończę zdjęcia, no po pierwsze mam te dwie kopie w moim aparacie, prawda? Ale jeśli mam taką możliwość, to na szybko, kiedy jest ta cała zwijka, odpalam komputer, podłączam ten szybki czytnik kart pamięci. Kiedyś się przejechałem na wolnym czytniku i czekałem chyba z półtorej godziny, aż to się zgra. No i klient nie był z tego zadowolony. Znowu nauczyłem się, wymieniłem, wymieniłem czytniki na szybkie, szybciutko zgrywam to na mój komputer, dzięki temu mam kolejną kopię. Kiedy przyjeżdżam do hotelu, to od razu też wysyłam to do chmury, a w międzyczasie, kiedy zgrywam to na komputer, od razu szybko kopiuję to na dysk S S D, który odjeżdża z klientem. Dzięki temu mamy sprawę załatwioną, trzy kopie u mnie, jedna kopia u klienta i w hotelu robi się kolejna kopia na Dropboxa. Czuję się bezpiecznie. Kolejna opcja, to taka, że robimy szybką zwijkę, po prostu kończymy zdjęcia, rozjeżdżamy się. I co wtedy? Ja, nawet jeśli mam te dwie kopie, te dwie pięćset dwunastki, no to tak naprawdę one jadą ze mną w jednym samochodzie. Nawet jak zgram to na komputer, jedzie to ze mną w jednym samochodzie. Co wtedy robię? Mówię do producenta, słuchaj, nie popełnijmy żadnego błędu, po prostu masz, bierzesz te pięćset dwanaście ze sobą, ja biorę drugą kopię, oni jadą w swoją stronę, ja jadę w swoją stronę. Wtedy, kiedy zabezpieczam te dane u siebie w biurze, zgrywam to, wysyłam na Dropboxa, tam już czuję się bezpieczny z tymi danymi. Mówię, słuchaj drogi kliencie, słuchaj producencie, dane są bezpieczne, wysyłaj mi z powrotem tę kartę i dzięki temu czuję się zabezpieczony. Więc w tym filmie usłyszeliście o tych różnych scenariuszach i ja wiem, niektórym z Was może się to wydawać przesadzone. W wielu momentach będzie to przesadzone, bo jak sobie idę na luźną sesję T F P, to jeśli mam te dwie karty, mi się jeszcze nie zdarzyło, e, kiedy pracuję, czy to na właśnie tym Angelbirdzie pięćset dwanaście gigabajtów pierwszej tej generacji, e, czy to tym, czy tych kartach. No generalnie nie pamiętam, kiedy karty by mi się wysypała, a tym bardziej dwie, nie miałem jeszcze takiej sytuacji, więc przy sesjach jakichś takich luźniejszych spoko, nie muszę tak dbać bardzo o to, ale kiedy realizuję duże sesje, kiedy no po prostu muszę bardzo zadbać o te dane, to nie wyobrażam sobie takiego momentu, kiedy muszę powiedzieć klientowi, wiesz co, nie wiem, obrabowali mi samochód, zabrali mi plecak, nie mam tych zdjęć. Dlatego wy też o tym myślcie i przezorny za-, zawsze ubezpieczony. Jestem ciekaw, który z tych scenariuszy wy realizujecie u siebie. Ja oczywiście e, długo mi to zajęło, żeby sobie to poukładać. Jeszcze do niedawna pracowałem na mniejszych kartach S D, ale zawsze się denerwowałem, że później miałem e, kilka tych kart S D, jedną tą pięćset dwanaście, na której miałem cały ten materiał, a teraz po prostu od kilku tygodni pracuję dwie pięćset dwanaście i to mi załatwia sprawę, przynajmniej na taką jedną dużą sesję, albo ich więcej, e, więcej mniejszych, więc tak wygląda ten temat u mnie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję Angelbirdowi, że zdecydował się na współpracę ze mną. Dajcie znać też, czy korzystacie właśnie z tych kart. E, no i koniecznie właśnie odczarujcie sobie to w głowie, że karty te C F Express typ B to nie są drogie karty, to są w, w drugą stronę, to są tanie karty, bo są wielokrotnie szybsze, a jeśli porównamy sobie najszybsze karty S D, które i tak będą dużo wolniejsze niż tanie karty C F Express, no to one wypadną dużo, dużo drożej. A z drugiej strony, jeśli chcecie realizować wszystkie zlecenia, w tym takie, gdzie robicie dużo zdjęć seryjnych, tego typu rzeczy na kartach za sto złotych i mówicie, że to jest ok, to nie jestem w stanie Wam w to uwierzyć. Karty za sto złotych są ok, jak fotografujemy sobie powolutku, nie spieszymy się, one będą ok. Ale ja nie bardzo sobie wyobrażam, kiedy ostatnio realizowałem zdjęcia, czy to jeżdżących motocykli, czy to panoramowałem samochody i mówiłbym klientowi, no wiesz co, jeszcze tam przez krótkofalówkę, jeszcze raz przejedźcie, bo mam tylko pół przejazdu, bo mi się aparat zatkał. No bez przesady, szanujmy się. Dzięki raz jeszcze, do zobaczenia w kolejnych, w kolejnych materiałach. Cześć!